Akademicki Kwadrans Przedsiębiorczości. Dzisiaj moim gościem jest profesor Zbigniew Pastuszak, prorektor do spraw rozwoju i współpracy z gospodarką. Panie profesorze, goszczę pana po raz trzeci i za każdym razem w innej roli trochę i w innej funkcji, jaką pan pełni na naszym uniwersytecie. Dzisiaj bym się chciała przede wszystkim skupić na tej nowej funkcji, czyli funkcji prorektora do spraw rozwoju i współpracy z gospodarką. A w ogóle to dzień dobry, witam serdecznie.
Tak, dzień dobry. Jest takie powiedzenie, że gdy się przekracza próg niekompetencji, to się awansuje, więc być może to jest jeden z punktów widzenia na to, dlaczego akurat w tych różnych rolach występuję i pojawiam się w tych naszych rozmowach, ale za każdym razem jestem bardzo wdzięczny pani redaktor i naszej uczelnianej rozgłośni Radiocentrum, czyli telewizji mediom, można powiedzieć szeroko rozumianym uniwersyteckim, za to, że jestem waszym gościem. Rzeczywiście teraz funkcja prorektora do spraw rozwoju i współpracy z gospodarką, nowo utworzona funkcja w kolegium rektorskim rektora Radosława Dobrowolskiego. Dlaczego akurat mi tą funkcję powierzono? Myślę, że jakiś wpływ na to miały moje doświadczenia wcześniejsze z kilkukrotnego pełnienia funkcji dyrektora Instytutu Zarządzania, czy później dziekana Wydziału Ekonomicznego i takie dosyć dobre relacje z głównie instytucjami, podmiotami szeroko rozumianego otoczenia w Lublinie.
Tak, no myślę, że tutaj odwołanie do tej braku kompetencji to chyba raczej nie o to chodziło, dlatego że pan jest specjalistą, jeżeli można mówić o zarządzaniu, bo pan z wykształcenia jest przecież specjalistą od zarządzania ogólnie pojętego.
Tak, myślę, że duża część naszych kolegów z uniwersytetu, a również studentów byłaby zaskoczona, bo tak naprawdę ja jako absolwent jeszcze technikum w dawnych latach jestem absolwentem takiego śmiesznego kierunku, który się nazywa obróbka skrawaniem, więc ja potrafię obsługiwać maszyny numeryczne, potrafię projektować elastyczne systemy produkcyjne, potrafię zarządzać procesami logistycznymi, produkcyjnymi, informatycznymi, więc być może to jest takie kumulowanie tych kompetencji w czasie. To był żart oczywiście. Sądzę, że ten skład obecnego kolegium i to, że weszli w skład kolegium głównie przedstawiciele nauk przyrodniczych i społecznych, to jest taka jakby odpowiedź nas jako kolegium, ale też głównie kandydata, a obecnie pana rektora Dobrowolskiego, na potrzeby dynamicznego rozwoju naszego uniwersytetu w obszarach, które niebawem będą poddawane ewaluacji, parametryzacji. Tutaj głównie chodzi o aktywność naukową oraz wypełnienie tego, co wchodzi w zakres kryterium drugiego i trzeciego, czyli związane z komercjalizacją wyników badań oraz ze współpracą z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Czyli taki, można powiedzieć, kształt kolegium jest takim przejawem troski o wyniki najbliższej parametryzacji, no i o przyszłość uczelni jako takiej.
Mhm. Zanim przejdziemy do konkretów, które odnoszą się do pełnionej przez pana profesora funkcji, chciałabym najpierw zadać pytanie, które zadałam panu rektorowi, który był gościem kwadransa, pani prorektor Kołodyńskiej i profesora Gruszeckiego. Z jakimi nadziejami albo obawami? Tu jakby chciałabym, żeby pan profesor się odniósł, co jest dla pana profesora jakby istotniejsze. Z jakimi nadziejami, obawami rozpoczął pan ten nowy rok akademicki?
Wrócę może do pierwszego i drugiego spotkania z panią redaktor.
Mhm.
W gruncie rzeczy ja nie mam żadnych obaw. Największe problemy zawsze może spowodować zdrowie człowieka, więc zakładam, że część tych problemów największych, jakie można mieć w życiu, mam za sobą, więc mnie nie martwią inne problemy, bo z każdym problemem organizacyjnym, finansowym, relacyjnym można sobie doskonale poradzić. Ważne, żeby człowiek funkcjonował w jakiś sposób w społeczeństwie. Więc jako takich obaw nie mam, natomiast zawsze są pewne przeszkody. No, ta obecna sytuacja społeczno-gospodarcza, w szczególności epidemiczna, powoduje, że nie wszystko to, co było planowane i nie wszystko to, co zamierzaliśmy robić już od początku naszej kadencji, udaje nam się w pełni zrealizować. Tutaj głównie chodzi o to, że mieliśmy w planie szybkie wizyty we wszystkich instytutach przede wszystkim, bo tutaj chodzi o podkreślenie rangi prac badawczych, które są prowadzone w uniwersytecie oraz w drugiej kolejności na wydziałach tutaj w kontekście aktywności dydaktycznych, po to, aby się spotkać z przedstawicielami naszego środowiska. Chyba planowaliśmy spotkanie ze wszystkimi pracownikami, również z grupami pracowników obsługi, administracji, bo my wszyscy razem tworzymy taką jednostkę, która się nazywa UMCS. Więc to niestety nam sytuacja obecna skomplikowała i realizujemy teraz te spotkania w trybie zdalnym. Już kilka się odbyło, kilka w najbliższym czasie będzie realizowanych, więc sądzę, że tutaj nam to bardzo sprawnie będzie przebiegało. Natomiast jeśli chodzi, to odpowiadając troszeczkę na to pytanie o obawy czy o pewne utrudnienia, natomiast ja bardzo lubię jednak patrzeć optymistycznie na świat i zakładam, że w perspektywie kilku najbliższych miesięcy czy kilkunastu tygodni sytuacja epidemiczna się na tyle ustabilizuje, że będzie można wracać do w miarę normalnej pracy i szczególnie liczę, nie mogę się wręcz doczekać na to, żeby ta normalna praca mogła w sposób normalny przebiegać.
Mhm.
Pan dostał tutaj taki obszar do zarządzania na styku relacji uczelnia, biznes, administracja. No ten temat zawiera w sobie bardzo wiele różnych i takich bardzo poważnych wręcz rzekłabym tych kwestii, bo i uczelnia jako całość, i biznes, i administracja. W jaki sposób pan prorektor ma zamiar znaleźć tutaj te takie główne wątki, które będą łączyć i nad którymi chce się pan profesor skupić?
Kilkakrotnie w trakcie mojej kariery zawodowej, bo ja z reguły łączyłem pracę w uczelni, czy początkowo pracując w Politechnice Lubelskiej, czy później od 2004 roku w naszym uniwersytecie, zawsze łączyłem tą pracę z pracą albo w spółkach, albo w firmach, albo w dużych przedsiębiorstwach i kilkukrotnie w swojej karierze zawodowej właśnie z takim problemem się stykałem, że trzeba było umiejętnie łączyć pewne wyzwania, które mamy wewnątrz organizacji z tym, co się dzieje wokół. Między innymi, no tutaj mamy, teraz też to obserwujemy, a czasami jakieś felietony popełniam takie gospodarcze czy około gospodarcze, więc też na to zwracaliśmy uwagę jako kolegium, zdajemy sobie naprawdę sprawę z tego, że to, jak funkcjonują uniwersytety, zwłaszcza w takim mieście jak Lublin akademickim, ma olbrzymi wpływ na to, jak się miasto rozwija, więc my jesteśmy w bardzo bliskich, dobrych też relacjach takich tych profesjonalnych, ale również można powiedzieć koleżeńskich z przedstawicielami głównie Urzędu Miasta, tak? Zresztą pan prezydent Krzysztof Żuk jest naszym pracownikiem, co prawda urlopowanym, ale jednak doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jaką rolę odgrywa nie tylko jego alma mater, ale również inne uczelnie z Lublina w rozwoju miasta, więc na pewno ten aspekt jest bardzo, bardzo ważny dla nas i na pewno mamy wszyscy członkowie kolegium mamy te kompetencje takiej próby czy umiejętności holistycznego spojrzenia na te procesy, które zostały nam oddane pod opiekę, można powiedzieć w ten sposób. Nie we władanie, bo niektórzy może sobie ludzie wyobrażają, że jeżeli ktoś zostaje szefem, zwłaszcza w największym podmiocie w gospodarce Lublina, Lubelszczyzny całej, tak, bo my jesteśmy największym pracodawcą w tym kontekście, mówię o tym największym podmiocie, to że to jest po prostu celebrowanie stanowiska i same przyjemności. Ja, proszę mi wierzyć, w piątek mieliśmy taką dużą telekonferencję z kolegami z zagranicy i kilkukrotnie złożono mi kondolencje z powodu objęcia tej funkcji, bo to jest czas, kiedy oprócz pracy naukowej, prac badawczych, grantów, które też każdy z członków kolegium realizuje obecnie, mamy również wyzwania i problemy dotyczące nas wszystkich jako uczelni, więc Ten holizm, którego my się uczyliśmy w swoim życiu zawodowym, mam nadzieję, że teraz nam się przyda, czyli taka próba czy umiejętność spojrzenia na to, co się dzieje w całym uniwersytecie, nie przez pryzmat potrzeb wydziału, z którego każdy z nas pochodzi, czyli tutaj mnie jako prorektora i pana rektora, który mi powierzył tą funkcję, nie interesuje to, jakie są odczucia, czy jakie są oczekiwania na przykład moich kolegów z Wydziału Ekonomicznego, podobnie kolegów z Wydziału Chemii, czy Matematyki, Fizyki, Informatyki dla poszczególnych prorektorów, czy Wydziału Prawa, ale co z punktu widzenia całego uniwersytetu należy robić, w jaki sposób zarządzać różnymi procesami wewnętrznymi, aby uniwersytet jako całość mógł się rozwijać. Bo proszę Państwa, bardzo często, ja już kilkukrotnie słyszałem od kolegów, przymierzając się do różnych zmian, które na pewno będą wdrożone, że to nie jest ekonomia, że to jest cały uniwersytet i to, że coś się udaje na wydziale jednym, albo że na wydziale akurat moim macierzystym są tacy, a nie inni ludzie z takimi, a nie innymi kompetencjami, nie znaczy, że wszędzie, na każdym innym wydziale czy w każdym innym instytucie będzie się spełniać. Więc my mamy tego świadomość i nasza rola jest taka, że my mamy w umiejętny sposób zarządzać wszystkimi procesami, które dotyczą zarówno wewnętrznych relacji z jednostkami i pracownikami w uniwersytecie, ale również zewnętrznych relacji, czyli z relacji z otoczeniem na przykład.
Mhm. Ja jeszcze bym chciała, żeby pan prorektor odniósł się do tego jednego z tych trzech elementów, mianowicie do administracji, bo jeżeli mówi się o uczelni, to przede wszystkim mówi się z perspektywy pracowników naukowych i studentów. Natomiast uczelnia to także administracja i ja mam wrażenie, że jakby do tej pory ta administracja stanowiła takie tło, cień, o który nie zawsze i nie do końca był, jakby nie zawsze i nie do końca był odznaczona wartość tego trzonu, tak, tej części uczelni.
W gruncie rzeczy można by tutaj najpierw sobie zdefiniować, co to znaczy wartość, bo jeśli byśmy mierzyli tę wartość poziomem wynagrodzeń, to oczywiście znamy relacje, czy wyobrażamy sobie te relacje.
Mhm. Mhm.
My jako kolegium rektorskie mamy taką wiedzę. No, rozumiem, że każdy mamy pewne ograniczenia, jeśli chodzi o przepływ informacji dotyczących poziomów wynagrodzeń, ale wiemy, że tutaj jest na pewno różnica, skądinąd uzasadniona, ponieważ może powiem tak, ja nie jestem zwolennikiem poglądu, a bardzo często ten pogląd nawet gdzieś tam funkcjonuje w naszym środowisku, że ktoś pełni jakieś funkcje służebne na rzecz kogoś, tak? Nie, to nie jest tak.
Mhm.
Ja jestem zwolennikiem, tak jak powiedziałem, holistycznego podejścia, czyli całościowego, czyli również Zresztą wykładając przedmioty związane z systemami logistycznymi, wszyscy studenci, którzy na pierwszym roku mają ze mną wykład, doskonale wiedzą, że w każdym procesie są tak zwane procesy podstawowe i tak zwane procesy pomocnicze, wspierające. Żaden z tych procesów nie działa bez współpracy z innym i żaden z tych procesów nie może być efektywny, jeśli nie współpracuje z innym procesem, tak? Czyli innymi słowy, żaden naukowiec w naszym uniwersytecie nie będzie w pełni skutecznie mógł realizować funkcji naukowych czy badawczych, czy też dydaktycznych, bo jesteśmy z reguły pracownikami badawczych dydaktycznymi, bez wsparcia pracowników, którzy są zatrudnieni w administracji, czy też bez wsparcia pracowników obsługi, czy też zatrudnionych na innych stanowiskach, także technicznych, czy badawczo-technicznych, czy innych. Mam nadzieję, że te wszystkie grupy wymieniłem. Dlaczego? Dlatego, że organizacja czy to procesu dydaktycznego, czy badawczego, czy naukowego oczywiście wymaga z reguły innego nakładu pracy, jeśli chodzi o każdą z tych grup, ale doskonale wiemy, proszę Państwa, że jeżeli chcemy teraz prowadzić zajęcia w tych czasach, które mamy i za oknem, i w uniwersytecie, musimy mieć sprawną infrastrukturę. Tę infrastrukturę nam zapewniają koledzy z szeroko rozumianego obszaru informatyki, tutaj głównie Lubman z bardzo sprawnymi, naprawdę takimi oddanymi sprawie pracownikami, ale również cała sieć tak zwanych informatyków czy pracowników administracji wydziałowych czy instytutowych, którzy zajmują się w zakresie swoich kompetencji również utrzymaniem tej infrastruktury informatycznej. Więc no, trudno pisać artykuł, jeżeli się nie ma sprzętu, tak? Albo nie ma się dostępu do internetu czy do baz danych. Podobnie trudno pracować w miejscu pracy, jeżeli jest brudno albo jest po prostu jakiś, trzeba przeprowadzić proces typu ozonowanie. Często to robiliśmy w naszych pomieszczeniach, tak? Ktoś to musi wykonać i to, że my czegoś nie widzimy przychodząc do pracy albo nie spotykamy się bezpośrednio z osobami, które po prostu czasami w innych godzinach pracują, nie znaczy, że ich się nie docenia, nie szanuje, albo że można nie doceniać lub nie szanować. Ja uważam, że uniwersytet jest miejscem, w którym pracujemy wszyscy i każdy z nas stara się wykonywać swoją pracę na tyle dobrze, na ile umie, a rolą kierowników, bezpośrednich szefów jest wyłapywanie tych, którzy no, żerują na innych, to znaczy albo nie do końca chętnie pracują, albo robią nie to, co powinni i w ten sposób nie współtworzą tej wspólnej wartości, tylko trochę utrudniają pracę innym. Także konkluzja jest taka, że jeśli chodzi o wynagrodzenia, zdajemy sobie sprawę z tego, że pracownicy administracji i innych grup, tak, tych takich nienauczycielskich, mogą mieć jakieś zastrzeżenia do swoich wynagrodzeń, ale proszę mi wierzyć, Podobnie, może nie identycznie, z jednak pewną różnicą na niekorzyść naszych wynagrodzeń, ale podobnie grupy pracowników administracyjnych są wynagradzane w innych spółkach czy firmach.
Mhm. Mhm.
Nie można też przekładać bezpośrednio wynagrodzeń na przykład z jednego uniwersytetu z Warszawy, czy z Gdańska, czy z Wrocławia do nas, bo tutaj mogę powiedzieć, może nie zdradzając dokładnie kwot, ale kwota wynagrodzenia rektora Uniwersytetu Gdańskiego jest blisko czterokrotnie wyższa niż naszego rektora. A argument jest bardzo prosty, to się wiąże z średnim poziomem wynagrodzeń w uniwersytecie.
Mhm.
To są pewne relacje pochodne liczone na podstawie tych wskaźników, więc tak to wygląda.
Mhm. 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 Tak to wygląda. No, ale też tak to wygląda, że nam się czas skończył. Jak zwykle <laughs> z panem profesorem można rozmawiać bardzo długo, przechodząc bardzo płynnie z jednego tematu do drugiego. Ja miałam jeszcze tutaj, jak wcześniej ustalaliśmy, chciałam się zapytać o to zarządzanie holistyczne, no ale pan profesor dokładnie wytłumaczył, czym to zarządzanie holistyczne jest, a ono mnie tak szczególnie zainteresowało, jak przeglądałam informacje jeszcze, które były zamieszczane przed dokonaniem wyboru. Dlatego, że no, czytając różne, szukając różnych materiałów, no, raczej zarządzanie w kontekście takiego holistycznego się do tej pory nie pojawiło. Znalazłam je u pana rektora, także bardzo, bardzo się cieszę z takiego podejścia.
Pani redaktor, ja w ciągu 15 sekund powiem, jak my patrzymy na ten holizm, na holistyczne zarządzanie w uniwersytecie.
Mhm. Mhm.
Każdy z nas, każdy z prorektorów kolegium ma powierzony konkretny obszar. Natomiast to nie jest tak, proszę Państwa, jak wydaje mi się było dotychczas, że jeżeli ktoś odpowiadał za kwestie studenckie, zajmował się tylko studentami, jeżeli ktoś odpowiadał za sprawy ogólne, tylko sprawami ogólnymi.
Mhm.
Teraz jest tak, że ja jako prorektor do spraw rozwoju również interesuję się tym, jak można na przykład zinformatyzować obszar dydaktyki bądź badań, bądź dotyczący relacji z pracownikami. Podobnie, jeśli rozmawiamy z prorektorem Gruszeckim o sprawach na przykład badawczo-naukowych, to on ma pewne oczekiwania dotyczące kwestii relacji z otoczeniem, komercjalizacji wyników badań i tak dalej. Czyli tutaj my, tak jak dyrektorzy z dziekanami muszą w sposób macierzowy przenikać się kompetencjami, my jako prorektorzy odpowiadamy za swoje piony, ale jednocześnie współodpowiadamy za piony pozostałych kolegów, więc na tym ten holizm polega.
Mhm.
Wspólnie, zespołowo pracujemy wszyscy nad wszystkim, przy czym mamy priorytetowe obszary, w których mamy swoje funkcje wykonywać.
Mhm. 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 Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Jednocześnie życzę, żeby te wszystkie założone plany na najbliższą kadencję całego kolegium zostały zrealizowane i żeby państwo na koniec odczuli taką satysfakcję, że udało się może jak nie wszystkie, to przynajmniej w 90% wszystkie te założenia zrealizować. Bardzo dziękuję za rozmowę, panie profesorze.
Ja tego wszystkiego nam wszystkim życzę, a myślę, że miarą tego, czy dobrze to zrobimy, czy nie, będą następne wybory.
Mhm, dziękuję.
Dziękuję bardzo.